Przybyła do nas trupa teatralna, która swym przedstawieniem chciała uświetnić twoje święto. Chcą oni przedstawić dwie scenki z życia naszej braci szlacheckiej.
Zdobyczy.
Naszą.
Wziąłem po niej posagu cztery wsie dziedziczne. Piękna, grzeczna, rozumna.
Tym lepiej.
Tym gorzej. Wszystko to na złe wyszło i zgubi mnie spożej. Bóg daj to żonka ze wsi.
A z miasta?
Broń Boże! Wiedziałem, że niedobrze udała aktora. Modna Filis wzgardziła sercem domatora. Ja bym wzgardził, ale owe wioski, co z mymi graniczą, dziedziczne, te mnie zwiodły i sprawiły w te okwy śliczne.
Wyjeżdżają do domu, jej mość w złych humorach.
W czym pojedziemy?
Karetą.
A nie na resorach?
Szczęściem pan Piotr sprowadził z zagranicy angielską karetę. Siada jej mość, a przy niej suczka faworyta. Kładą skrzynki, skrzyneczki, woreczki i paczki. Te od wódek pachnących, tamte od tabaczki. Niosą pudło kornetów, jakiś kosz na fanty. W jednej klatce kanarek, co śpiewa kuranty. W drugiej sroka, dla ptaków jedzenie w garnuszku. Dalej kotka skocięty i mysz na łańcuszku.
Masz wać pan kucharza?
Mam moje serce.
Koncept z kalendarza, moje serce. Proszę się tych prostactw oduczyć. Masz wać pan stangryta?
Wszak nas wiezie.
To furman. Trzeba od parady mieć inszego. Masz wać pan figurki piękne z porcelany?
Nie mam.
Jak to być może?
Wjeżdżają we wrota. Spojrzała z karety, wysiadła, a za nią suczka i kotka i myszka.
A gdzie sala?
Tu jadamy.
Kto widział tak jadać? Mała izba, 40 nie może tu siadać.
Tu pokój sypialny.
A pokój do bawienia?
Tam, gdzie jadalny.
To być nie może. A gabinet?
Dalej. Tam będzie dla pani, a tu będziem spali.
Spali? Proszę o spanie do swoich pokoi. Ja potrzebuję osobnego od spania, od strojów, od książek, od muzyki, od zabaw prywatnych.
Jej mość wrządy. Pełno w domu wrzawy. W 2 tygodnie już domu i poznać nie można. Poszły słoiki z apteczki, poszły konfitury, a nowym dziełem kunsztu i architektury z półek szafu mahoni, w nich książek bez liku. A wszystko po francusku. Zjechali się goście.
Goście patrzą z sali, wpadł szermel między gumna, stodoła się pali.
Zostały jeszcze moje 4 sie dziedziczne.
Pani odzywa się dwornie.
I 8 nie wystarczy.
Mówi pan pokornie.
To wróćmy się do miasta.
I dobrze mi tak, choć w rasunek wodzie, cóż mam czynić? Próżny żal po szkodzie.
Słabyś?
I jak jeszcze? Ból głowy dokucza mi okrutny.
Pewnieś wczoraj był wesół, dlategoś dziś smutny.
I jak było, opowiem. Upiłem się onegdaj dla imienin żony. Nie żal mi tego było. Dzień ten uroczyście musiał być obchodzony. Wina mieliśmy dosyć i nieźle się bawiło. Cieszyliśmy się pięknie i nieźle się piło. Trwała uczta do świtu. W południe się budzę i cięży głowa jak ołów. Krztuszę się i nudzę.
Damy. Dajcie, witajcie.
O, trunek. Gorący, dobry jest na żołądek. Ustały nudności, ustał i ból głowy.
Bogdaj to wstrzemięźliwość.
A może po szyneczce trochę wina? Kieliszek jeden, drugi zdrowiu nie zawadzi. A nawet i dobrze, jeśli zdrowie wino czyste, wytrawione.
Naprawimy ojczyznę!
Przekopiemy góry dla srebra i złota.
Odbierzemy inflanty i państwa multańskie.
Policzymy owe sumy neapolitańskie.
Zreformujemy państwo!
O, król Jan był zwycięski.
Nieprawda, waszmość.
Jak to waść? Nauczę cię rozumu, człowiecze! Bogdaj, w piekło przepadło to obrzydliwe pijaństwo. Cóż w nim? Tylko zwady, niezdrowie, grubiaństwo, nudności, guzy i plastry.
Dobrze mówisz, podłej to zabawa hałastry. Brzydzi się nim człek prawy, jako rzeczą sprośną. Z niego zwady, obmowy nieprzystojne. Pamięć się przez nie traci.
Zdrowie się nadweręża i ukraca życie.
Patrz, jakie z trzeźwości płyną pożytki. Zdrowie czerstwe, myśl wesoła i modna, moc do pracy zdolna, majętność w dobrym stanie, gospodarstwo żądne, dostatek na wydatki potrzebne, rozsądne. Te wstrzemięźliwości, zaszczyty, pobudki, te są. Bądź zdrów.
Gdzież idziesz?
Napiję się wódki.